Czołem, czołem YouTube. W jednym z odcinków o metodach nawigacji, o kompasach, ktoś w komentarzu zapytał o film z metodami alternatywnymi na wyznaczanie kierunków północ-południe. Jeśli chcesz poznać metodę alternatywną opierającą się na słońcu i zegarku, zapraszam do tego materiału. Definicja, która mówi o tym, jak wyznaczyć północ za pomocą zegarka na wskazówki i słońca, jest jednoznaczna i mówi tak. Dwusieczna kąta zawartego pomiędzy wskazówką godzinową skierowaną w kierunku słońca, a godziną dwunastą wyznacza nam kierunek północ-południe. Tyle z definicji. Przejdźmy do praktyki. Postaram się objaśnić i wytłumaczyć, z czym to się je i jak to się je. I zapraszam w teren do trenowania swoich umiejętności. To, co mamy w głowie, nikt nam tego nie zabierze. Lecimy z tematem. Dobra, jest zegareczek. Na nim kiepsko widać, przygotowałem inny. Na tym zegarku będzie widać zdecydowanie lepiej. Tak, tani. Nie jakaś tam omega, nie podejrzewajcie mnie o to. Tak, a w praktyce wygląda to tak. Ostrość, ostrość, ostrość. Kąt zawarty między wskazówką godzinową a godziną dwunastą, czyli ten kąt, ten o tu kąt, połowa tego kąta, połowa, stanowi kierunek północ-południe. Kierując małą wskazówkę na słońce, pomóżmy sobie patyczkiem. Przedłużenie cienia musi się pokrywać z wskazówką. Tak jest to w sposób prawidłowy. I teraz kąt między godziną dwunastą a wskazówką godzinową. Ten kąt dzielony na pół wyznacza nam kierunek północ-południe. Co należy wiedzieć? W godzinach dopołudniowych, czyli do godziny dwunastej, <clears throat> Północ mamy po tej stronie tarczy zegara, czyli <clears throat> na godzinach od dwunastej do szóstej. W godzinach popołudniowych po dwunastej północ wyznacza nam ta strona tarczy zegara, czyli między szóstą a godziną dwunastą. Łatwo się pomylić. Tak jak teraz mamy godzinę szesnastą trzydzieści. Jak ktoś nie jest obeznany, na szybciora, tak? Tak. Kąt dzielimy na pół. I teraz gdzie mamy północ, gdzie mamy południe? No właśnie, więc jest godzina szesnasta. Po stronie od szóstej do dwunastej mamy kierunek północny, od dwunastej do szóstej południowy. W godzinach do dwunastej byłoby to odwrotnie. Kolejnym ważnym elementem istotnym ze względów strategicznych dla tej metody jest fakt zmiany czasów na letni i zimowy. Zegar słoneczny, jak i kierunek północny działa na czasie zimowym. Teraz mamy czas letni i należy zrobić małą poprawkę. W czasie zimowym działa to tak jak w definicji, czyli kąt między wskazówką godzinową a godziną dwunastą dzielimy na pół. W czasie letnim kąt między wskazówką godzinową a godziną trzynastą, godziną pierwszą. Ten kąt dzielimy na pół. Różnice będą widoczne zaraz. Skonfrontujemy to wszystko z kompasem. Wszystko będzie widać jak na dłoni. Kompas ustawiony na północ <clears throat> i lecimy metodą zegarka. Czyli jeszcze raz lecimy, lecimy, ustawiamy zegarek, mała wskazówka na słońce jest. Kąt zawarty między godziną dwunastą a wskazówką godzinową, czyli ten kąt wyznacza nam kierunek północ-południe. Kąt dzielimy dokładnie na dwa. Czyli mamy tutaj godzina dwie, trzy, cztery i pół, czyli mamy godzina dwie i ćwierć. W ten sposób. I patyczek wyznacza nam kierunek północ-południe. Widać, zdecydowanie odbiega od kompasu o kilka dobrych stopni. Jeśli kąt między tą wskazówką, żeby ona mi się nie przesuwała, Podzielimy z godziną trzynastą, a wskazówką godzinową, czyli mamy tak od trzynastej godzina dwie, trzy i trochę i pół, czyli mamy godzina półtora i troszku. Taki kąt. Jak widać, teraz jest bardzo zbliżone do kompasu. Wiadomo, kamera lekko przekłamuje kąty widzenia, ale jest to istotny element, jak widać. Tak lub tak. Mam nadzieję, że w sposób czytelny, klarowny i co najważniejsze z tymi dwoma podpowiedziami, ważnymi aspektami, czyli między godziną dwunastą w czasie zimowym, między godziną trzynastą w czasie letnim. To są istotne wskazówki, o których mi w czasie harcerskich, w czasach harcerskich nikt nie mówił. Wiedzę zdobyłem później. <clears throat> Oraz po której stronie tarczy, o której stronie dnia, o jakiej stronie dnia mamy północ, a o której południe. No, jako jedna kreska północ, południe, nie wiadomo która, która. Teraz mam nadzieję, że dzięki temu filmowi wiecie, z której strony mamy północ, z której południe i ile należy odjąć, ile należy dodać. Dzięki za uwagę. Przećwiczcie sobie to w terenie. Zobaczcie, jakie to proste. Do usłyszenia następnym razem.